Siemka, Droops was wita. Tym razem witam was na quizie. Obiecaliśmy wcześniej, więc słyszycie nas teraz już akurat. Stoczymy dzisiaj kolejny No i cóż, teraz trzeba ogłosić, że kolejna audycja ukaże się już w tym tygodniu. Będzie oczywiście poświęcona gali WWE w Polsce, która odbędzie się już 11 listopada, czyli w ten piątek. Ja tam będę, jakieś spróbuję sprawozdanie z tej gali złożyć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No a teraz przejdźmy już do samego quizu.
Nie zapomniałeś o mnie? <laughs> No w ogóle tutaj z tej strony Turek, bo Droops samolubny jest. Strasznie. No, więc sam się muszę przedstawić, się wprosić. Ja chciałbym jeszcze tak lekko nawiązać do tej właśnie audycji. No tak, będzie audycja właśnie przed galą w Gdańsku, która odbędzie się już 11 listopada. Święto Narodowe. Jest to wielkie święto dla całej Polski, dla świata wrestlingu w Polsce. No, Droops się, tak jak powiedział, Droops się tam pojawi, ja niestety nie. No ale jakieś coś przygotujemy, myślę, że jakieś audycje.
Będzie zastępstwo będzie zapewnione, więc
<laughs> Nie, mnie nikt nie potrafi zastąpić, przykro mi.
no niestety są tacy ludzie.
Aha, dobra. Nie zdradzaj mnie.
Oczywiście, że nie.
No, to może przejdźmy <laughs> już do samego quizu. Dzisiaj z nami Olz oraz Ziomal.
No hej.
Czołem.
Rozegramy dzisiaj tylko ten pojedynek. No, tutaj się musimy wytłumaczyć. To nie jest nasza wina, że tak powoli idzie ten quiz, ponieważ goście nie potrafią znaleźć 15 minut nawet. Dobra. Nie będę na was krzyczeć, na gości, bo się jeszcze obrażą.
No tak. Czyli zaczynamy. No to może Ziomal, wybierz numerek od 1 do 50.
No to niech będzie 18.
Oczywiście 18, dobrze. I kiedy odbyła się pierwsza gala Night of Champions? W którym roku?
W 2008.
No nie.
Nie, nie odbyła się w 2008. Tutaj cicho, nie będziemy mówić odpowiedzi prawidłowej, bo przydają się.
Tak, nie mówimy.
No, to jest oszczędność.
I błąd.
To jest wielka tajemnica.
Chwały.
To teraz ja Olz, tak? Zadaję?
No tak.
Bo już zapomniałem, kurde, jak my to robili. Dobra. To Olz, słucham. Numer pytania.
To może 49?
49, no tak z samego końca. Który z obecnie walczących zawodników WWE zasilił kiedyś roster CZW?
Strzał?
Nie, nie strzał, bo
Dobra, za późno.
O, pamiętam, ja to nawet chyba pytanie w quizie kiedyś zadałem.
Cicho.
No co ty, chłopie, nie zdradzam nic. Dobrze, ziomek, dawaj.
No to niech będzie 35.
<clears throat> No dobrze, 35, jedziemy. Kto miał najdłużej pas Ring of Honor?
Ohohoho, nie mam pojęcia. Ale strzelam Austin Aries?
Nie.
Niestety nie udało się.
jedziemy równo.
<laughs> Jedziecie równo, tak.
Łeb w łeb.
No, Olz, słucham.
27.
27, dobrze. Kiedy założono stajnię ECW Originals?
<laughs> 2000... Nie, 1998.
Nie, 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 1998, niestety. To mamy?
Ale to było dobre.
<laughs>
No cóż, dobrze. Ziomal, twój szczęśliwy numerek to
Niech będzie 23.
23, okej. Kiedy Jeff Hardy zadebiutował w TNA?
2004?
No, się 1-0. Brawo.
Brawo.
Myślałem.
Wygrałeś.
No ja, Olz, nie poddawaj się, never give up. Słucham.
To Jasiu. Nie wiem, może 5?
Numer 5. Już czytam. Jak nazywał się reality show, w którym po raz pierwszy brał udział Jones Matthews?
Jezu, nie mam pojęcia.
Nie masz pojęcia? A wiesz, kto to jest w ogóle?
No to jest ten komentator.
No to strzał.
Ja nie wiem, jaki reality show jest z WWE, to tylko to finans, a ja nie wiem, o co chodzi.
Okej, dobra. Mamy 3... Ja, 3 do 1. 1-0.
<laughs> Dobrze. Ziomal, kolejny numerek, proszę.
No to niech będzie 42.
42. Szukamy, szukamy.
Wysokie numery daje.
W jakim filmie wystąpił R-Truth?
Łoho. W jakim filmie?
Tak, tak.
Tak.
Nie wiem.
Świat według kiepskich.
<laughs>
Dobra.
Ej, miałeś nie mówić odpowiedzi.
Przepraszam.
<laughs> Dobra, Olz, słucham.
7?
Numer 7. Słucham. Co charakterystycznego Hulk Hogan zrobił Ortonowi na SummerSlam 2006?
Nie, no nie wiem.
No, czas już minął.
Nie będę nawet strzelać.
5 sekund, czas minął. Także ten. Mamy 1-0. Ostatnie po ostatnim pytaniu.
Tak, ostatnie.
No to biorę numerek 10.
Dziesiątka. Ilu z synów Supermana zajmuje się wrestlingiem?
Dwóch. Brad DiBiase i Ted. Tak?
Nie.
No niestety nie udało się.
Nie dwóch.
To może więcej?
Może.
Nie, tylko znak tych dwóch.
Okej, no to Olz, twoja ostatnia szansa, last chance.
Dobra, to może 21?
O, myślę, że tutaj powinnaś...
No dobra, to tak nie mów, bo
Podaj co najmniej 3 niby wypadki, które ktoś zrobił Jeffowi Hardy'emu w okolicach Survivor Series 2006. 8, przepraszam.
to było pobicie, wypadek samochodowy i jeszcze chyba fajerwerki?
2008. No, mówiłem, że będziesz wiedzieć odpowiedź. Prawidłowa odpowiedź.
Czyli mamy dogryweczkę.
Mamy dogrywkę, no.
Dobrze, ziomek. No to gorąco się robi, dawaj numerek.
No to bierzemy numerek 9.
Okej. Tym razem dziewiąteczka. Jaki zawodnik ciągle występujący w WWE wziął udział w pierwszym odcinku Raw?
Jerry Lawler?
Nie, ale musicie pilnować się czasu. To nie Jerry Lawler, ale 5 sekund, pamiętajcie, szybciej musicie myśleć. Olz.
No to może 36?
Już czytam. Jakich chłopaków WWE miała Maria? Podaj przynajmniej 5. 5.
Santino Marella. Ale chodzi taki nie z prawdziwego życia.
Nie, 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 no, storyline'owy.
A dobra, nie wiem. Pięciu?
No, 5. I to.
Santino Marella, Johnny Nitro. Dobra, nie wiem.
Nie. No dobrze. To ile jest? 1? Nie.
1-1. Ta dogrywka może trwać wieki.
1-1?
Tak.
Tak.
Okej.
Tak, wyszło. Kolejny numerek.
No to niech będzie 45.
45. Gorzej jak nam się pytania skończą. Okej.
<laughs> Są jeszcze zastępcze, spokojnie.
Wymień trzy rozpoznawalne teksty Johna Ceny.
Never give up. Hustle, loyalty, respect.
I?
Czas już się skończył, co to ma być?
I
Dobra.
nie wiem.
Niestety się nie udało.
Ols.
Dobra, to ja może 27? A nie, był już, czekaj.
No było.
To będzie 24?
Okej. W którym roku TNA Final Resolution odbyło się dwa razy?
Mhm, na pewno. Dobra, strzelam, że to będzie rok 2006.
Ja wyciszę.
Nie, to nie jest rok 2006. No weźcie ktoś odpowiedzcie, kurczę, bo...
No to trochę się przytnie, żeby nie było lipy.
No tak.
Proszę o kolejny numerek.
No to który numerek? Dobra, zaraz podaję. 13.
Oby ta trzynastka okazała się być szczęśliwą. Który znany wrestler trenował Kofiego Kingstona?
Killer Kowalski?
Tak, dobra odpowiedź.
No Ols, teraz musisz odpowiedzieć.
To może 31?
Numer 31. Dobra. Kto potrącił samochodem Stone Colda i spowodował odnowienie kontuzji karku na Survivor Series 1999?
Kurde, oglądałem to, ale nie pamiętam. No nie wiem.
Strzał.
Strzelę, że to był The Rock, ale nie.
Nie, to nie był niestety The Rock. No i mamy zwycięzcę.
Wow.
<laughs> Mr.
Brawo.
Ziomal przechodzi dalej.
Już nie Mr.
Będzie...
Ziomal.
Już tylko ziomal.
Ziomal?
Właśnie.
Zmienił gimmick.
Stracił swoją rangę.
Zmieniłeś gimmick, tak?
Tak.
<laughs> Okej, no to Ziomal, to przepraszam. No nie wiedziałem. No to Ziomal przechodzi dalej.
Wybaczam ci.
Aha, no to się cieszę. Odpuszczasz mi grzechy. Mogę iść do komunii.
Tak.
<laughs> Olz niestety odpada. Tutaj Ziomal, przechodzisz dalej i będziesz czekał na swojego przeciwnika. Będzie to albo Lobas, albo Ksep. Dowiemy się już wkrótce, jak ustalimy w końcu termin nagrywania. I będzie wszystkim pasować, bo to no...
Ja wiem, czy tak wkrótce.
<laughs>
Żeby się nie okazało, że za rok.
To było w cudzysłowie. <laughs> Nie, no myślę, że tak długo się ten quiz nie będzie ciągnąć.
No, wszystkiego można się spodziewać.
No okej. <laughs> No wszystkiego można się spodziewać, tak. Dobra, to tyle na dzisiaj tych emocji. Jeszcze chcemy was zaprosić na tą audycję, która będzie poświęcona gali WWE w Polsce, w Gdańsku, Ergo Arenie, 11 listopada. Nie znam godziny rozpoczęcia, Droops chyba tam wie, bo on tam jedzie, ja nie...
20, od 18 wpuszczę ją na
Chyba o 20.
O, no to ja chcę dostać telefon, jak się zacznie gala.
halę.
No.
Będzie coś słychać, ale przed halą na pewno się połączymy z tą drogą satelitarną, więc spokojnie.
Aha.
Tak, Mr.
Niczym...
Będzie wywiad.
Bring It Lights off the lights.
Na telewimie mi puścicie.
Wezmę antenę tam z domu.
Nie. Chyba ten talerz taki, wiesz.
No, ale ty też musisz na dach wyjść, wiesz.
A, ja mam taki telefon drogi, wiesz, że się z nią połączę spokojnie.
Taką cegłę.
No, taki pustak, wiesz? <laughs> Dobra, dobra, bo się znowu, no, w walizce.
W walizce go nosisz.
Dobra, kończymy ten pierdolamento. Czas leci, niedziela. To ja wam życzę jeszcze miłego ostatniego dnia weekendu. Do usłyszenia. Myślę, że we wtorek pojawi się audycja. Albo w poniedziałek jeszcze. Ale to tam wszelkie szczegóły na blogu, się dowiecie na forum. To wszystko. Jak coś, to piszcie na PW, na GG. My czekamy. No to dziękuję za tobie, Olz, dziękuję Ziomalowi.
No dzięki.
Ja również.
Ja też dziękuję.
Dziękuję wam.
Mam nadzieję, że najbliższe rundy już wkrótce się odbędą. Mam nadzieję. Niczego nie obiecuję. A to nie od nas zależy, tak jak mówiłem. No, to tyle na dzisiaj. No, dziękujemy za wysłuchanie. I byle do audycji.
Droops was żegna.
No, Deus was żegna. <clears throat> To ja też spadam. Wy też musicie, jesteście zmuszeni. No, to na razie. Do usłyszenia.